Od biznesmena, który oferuje wam 100 tysięcy złotych za znalezienie mu dziewczyny, po długo oczekiwane wejście Amazona na rynek polski. W dzisiejszym odcinku zapraszam was na kolejną już listę z serii 10 najciekawszych newsów tygodnia. A jeśli chcielibyście usłyszeć jeszcze więcej newsów, zapraszam was na kanał Bądź na bieżąco, który codziennie o godzinie 18 dostarcza wam świeżą porcję wiadomości bezstronnie i na luzie. Poza tym oglądajcie ten odcinek do końca, bo na koniec czeka na was konkurs. Tymczasem lecimy z pierwszym newsem. Numer 10. W 1973 roku nastoletnia Debra McKenna przypadkowo zostawiła pierścień swojego męża w jednym ze sklepów w amerykańskim mieście Brunswick. Dopiero 47 lat później, de facto kilka dni temu, odnalazła go z powrotem. A właściwie nie ona, a pewien blacharz, który natrafił na pierścień zakopany w finlandzkim lesie. Tak, w Finlandii, po drugiej stronie oceanu. W jaki sposób pierścień się tam znalazł? Niestety nie wiadomo. Wiadomo jednak, że znalazca okazał się na tyle uczciwy, że zidentyfikował właścicielkę po wygrawerowanej nazwie szkoły, roku ukończenia oraz inicjałach i odesłał go z powrotem. Numer 9. Pewien biznesmen z Kansas, zmęczony już aplikacjami randkowymi, ogłosił, że zapłaci 25 tysięcy dolarów, czyli jakieś 100 tysięcy złotych każdemu, komu tylko uda się znaleźć odpowiednią dla niego dziewczynę. Jest jednak pewien haczyk. Wypłata nastąpi, jeśli biznesmen wytrzyma z daną dziewczyną przez co najmniej 365 dni, a i tak będzie to tylko 5000 dolarów. Reszta rat będzie wypłacana co rok, aby mieć pewność, że kobieta to naprawdę ta jedyna. Numer 8. Sprawdza się przepowiednia prezesa paczkomatów, a mianowicie 3 razy A w Polsce jeszcze w tym roku. Chodzi oczywiście o trzech gigantów sprzedaży internetowej: Allegro, AliExpress i Amazon, który według przecieków prowadzi już bardzo zaawansowane rozmowy oraz testy jakościowe z Pocztą Polską i najprawdopodobniej wejdzie oficjalnie do Polski jeszcze w 2020. Póki co strona Amazon.pl przekierowuje jeszcze na niemiecką wersję, która mimo że przetłumaczona na polski, odstrasza jednak cenami podanymi w euro i dość wysokimi kosztami dostawy. Numer 7. Burger King rozpoczął kampanię, w której reklamuje się spleśniałym burgerem. Na filmie reklamowym ukazuje Whoppera oraz co się z nim dzieje z biegiem czasu. Po 34 dniach kanapka jest zapadnięta i praktycznie w całości pokryta pleśnią. Kampania ta ma podkreślić, że Burger King, jak na razie ten amerykański, rezygnuje ze sztucznych konserwantów i już więcej nie będzie możliwe na przykład zakopanie kanapki na 14 miesięcy, a następnie odkopanie jej bez żadnej pleśni i zjedzenie, jakby była kupiona wczoraj, jak miało to ostatnio miejsce w przypadku McDonalda.
Numer 6. Ministerstwo Finansów planuje zakupić pieczątki z napisem Dziękujemy za Twoje podatki, które urzędy skarbowe będą przybijać odtąd na zeznaniach podatkowych. Na pierwszy rzut oka brzmi to absurdalnie, bo do płacenia podatków jesteśmy przecież zmuszani, więc za co nam tu dziękować? Ministerstwo tłumaczy jednak, że to znacznie szersza akcja, która ma pokazać nowe, przyjazne oblicze skarbówki, która dysponuje zebranymi pieniędzmi w sposób uczciwy i zwiększający jakość życia, na przykład poprzez program 500+. Numer 5. Okazuje się, że nie tylko youtuberzy zmieniają tytuły i miniaturki swoich filmów już po publikacji, aby zrobić większe wyświetlenia. Na podobny krok zdecydowali się twórcy filmu Ptaki Nocy i Fantastyczna emancypacja pewnej Harley Quinn, który podobno zaliczył najsłabszy wynik w historii spośród wszystkich filmów z uniwersum DC. Trochę rozczarowywujące, zważywszy, że Harley Quinn to jedna z bardziej lubianych postaci z serii. Dlatego też postanowiono coś z tym zrobić, wysunąć ją bardziej na pierwszy plan, stąd w kinach, również w tych polskich, nie znajdziecie już pierwotnego tytułu, a zdecydowanie bardziej przyjazny i skrócony Harley Quinn Ptaki Nocy. Numer 4. 53-letnia skrzypaczka Dagmara Turner bała się, że podczas operacji usunięcia guza mózgu lekarze uszkodzą jej część odpowiedzialną za precyzyjne ruchy lewej ręki i na zawsze pozbawią jej jej pasji. Przekonała więc chirurga, aby podczas zabiegu mogła grać na skrzypcach, tak aby gdyby coś było nie tak, jej nagły fałsz był dla chirurga sygnałem alarmowym. Numer 3. Australijski Uber testuje właśnie nową funkcjonalność o nazwie tryb cichego przewozu. Jak możecie się domyślić, po jego wyborze kierowca powstrzyma się od zadawania wam głupich pytań, komentowania pogody czy opowiadania nudnych historii ze swojego życia. W końcu nie każdy zawsze ma ochotę na małą gadkę szmatkę z nieznajomym gościem. Czasem jednak jest też w drugą stronę. Pasażerowie przyznają kierowcy mniej gwiazdek, bo przez całą podróż w samochodzie było cicho, jak na Marsie w środę popielcową. Numer 2. Jeśli myśleliście, że jak latające konie to tylko w greckiej mitologii, to spójrzcie na to. Oto miniaturowy koń Fred, który zaskoczył pasażerów pewnego samolotu amerykańskich linii lotniczych, lecąc z nimi w pierwszej klasie. Podczas gdy ludzie mają problem z wniesieniem na pokład psa czy nawet chomika, kucyk Fred wszedł bez problemu. Być może dlatego, że jest to specjalnie wyszkolony koń mający pomagać osobom niepełnosprawnym. Poza tym, kto by zabronił takiemu słodziakowi? Numer 1. Lubicie korzystać z ikon emoji? To z pewnością spodoba się Wam nowy pomysł Google, a mianowicie Emoji Kitchen. W polskim tłumaczeniu kuchnia emoji to opcja, która już niebawem pojawi się na Waszych telefonach i umożliwi Wam łączenie ze sobą różnych emotek, a zarazem reagowanie w rozmowie na różne nowe sposoby. Połączyć będziecie mogli m.in. serce z kupą, a nawet małpę z kaktusem. A Wy połączenie jakich emotikonek najchętniej byście zobaczyli?
Okej, tym połączonym jak bliźniaczki syjamskie na podwójnej randce akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o konkursie kanału Bądź na bieżąco. Wszystkie osoby, które zasubskrybują kanał Bądź na bieżąco i pod jego ostatnim filmem napiszą, że są od Planety Faktów, mają szansę wygrać 5 opłaconych kont YouTube Premium ważnych aż 3 miesiące. Dzięki YouTube Premium nie będziecie mieli reklam, będziecie mogli minimalizować i odtwarzać w tle dowolny film. Otrzymacie również YouTube Music, czyli taki YouTube'owy Spotify, ale więcej szczegółów w opisie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia już w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!